I znowu jesteśmy nigdzie, a w zasadzie wszędzie, ponieważ jesteśmy nieskończoną świadomością. Witam piratów i piratki. Tutaj piracki sygnał na oceanie absurdu. Słoneczko mamy. W zasadzie czuć wiosnę. Znów wszystko budzi się do życia. Wbrew destrukcyjnej woli czarnych magów. No, idę do, idę do źródełka po świętą wodę. Jak to wygląda? Jest dobrze. Naprawdę dobrze. No i tak sobie myślę. Se myślę. O, źle zrobił. Źle poszedł. Powinien iść inaczej. Tak sobie myślę, że z biegiem czasu i trochę jak człowiek jest mądrzejszy, to no cóż, zmienia mu się stosunek do pewnych zjawisk, rzeczy, postaw i staje się bardziej soft.
Ponieważ w czasach, kiedy wszyscy chcą być wszyscy, nie powinno się używać takiego czegoś jak wszyscy. Jest to jakaś bzdura. Ale wiele osób kręci pewnego rodzaju radykalizm postaw, poglądów. To wydaje mi się, że dzisiaj rzecz będzie właśnie o ewolucji, czyli o, o tym, że umysł dojrzewa. Manifestuje się w nim jakaś mądrość. Więc jak tak się dzieje, to jest tak zwany dobry omen. To jest po prostu spokój. Spokój ducha. Nie ma tej, nie czuć tej neurotycznej jazdy ssaków naczelnych.
Alright, partner. Keep on rolling, baby. You know what time it is.
Bo jest trochę tak, że tam, gdzie wcześniej się widziało właśnie jakąś indoktrynację, manipulację, co nie znaczy, że tego nie ma oczywiście, się widziało owce pędzące, tak z czasem, kiedy ta świadomość ewoluuje, widzi się coś innego. Widzi się, że to też ma swoją funkcję, że to jest potrzebne i że ludzie, my, istoty ludzkie, potrzebujemy po prostu tego, aby funkcjonować. I ta religia wtedy już nie jest w naszej percepcji widziana jako po prostu tylko kontrola, manipulacja, ale widzimy przestrzeń ducha po prostu, którą wiadomo, po części czarni magowie zagospodarowali i używają tego, bo tym są te instytucje w zasadzie, które teraz muszą przetrwać, karmiąc się tą prawdziwą wiarą, tym sercem, ale z drugiej strony widocznie to jest część procesu. Część procesu dojrzewania i ewolucji. Jest kapliczka. O, można się pomodlić, pokontemplować. W zasadzie to jak mamy w pewnym sensie zrozumienie ducha, to każda świątynia jest naszą świątynią. Każda tradycja jest naszą tradycją.
Ponieważ zamiast skupiać się na formie i na różnicach, możemy skupić się na esencji. Na czymś, co jest po prostu ze swej natury dobroduszne. Ja lubię to słowo. Dobroduszność. A to w moim odczuciu oznacza właśnie ewolucję. Wydaje mi się, że ludzie ducha przekraczają już po prostu określoną, określone parametry jakiejkolwiek tradycji. Bardziej są w esencji, która jest poza formą, poza strukturą, poza programem i po prostu są w stanie korzystać z każdej opcji, z każdej możliwości, nie na zasadzie jakiegoś takiego sztucznego, intelektualnego ekumenizmu, który głównie operuje na rdzeniu procesora mózgogłowia, a zamiast tego po prostu są zorientowani na przestrzeń serca.
Wina i ciało, grzechów dużo, cudów mało, wina i ciało. Grzechów dużo, cudów mało, wina i ciało. Grzechów dużo, cudów mało, wina i ciało. Grzechów dużo, cudów mało.
Ponieważ ta rzecz, ta przestrzeń, można nazwać ją świętą przestrzenią, to nie jest rzecz naszego mózgu, a jest to rzecz, w cudzysłowie oczywiście, naszego serca. Więc bezsensowne wydaje mi się mieszanie tych dwóch przestrzeni. Bo w pewnym sensie to są dwie odrębne ścieżki. I każda ma jakąś wartość. Mi się wydaje, każda jest potrzebna. Dobrze wiedzieć, co się dzieje, być przytomnym, mieć orientację w strukturze materialnego świata i w tych wszystkich zawiłościach. Ale wydaje mi się niemądrym porównywanie tego, czy zestawianie tego z przestrzenią ducha, I, i sam ten problem, który z tego wynika, ponieważ jest to w pewnym sensie pomieszanie po prostu płaszczyzn. Więc z takim oto przekazem żegnam Was, kochani. Trzymajcie się ciepło. Jest temat, będzie pite. I tyle, no. Misja w analogu wykonana. Level, no cóż, zero. <laughs>
Evolution is a term to define only one organism, and that's the self. The self is the universe. The self is the Alpha and Omega, God and infinity. And that's the only thing that evolves, because we are all part of the self. Nothing goes through an evolutionary process alone or without direct benefit to the whole. So when you begin to think that there's this controlling elite, this controlling hand behind the curtains leading the planet to destruction, when you think the end is near, the apocalypse, Armageddon, and when you think we as a species are doomed, it is not they, it is you that brought this about. And for a very good reason. You are evolving. Stop blaming everybody and everything else. Quit panicking about global tyranny and natural disaster and pay attention. Because the world is telling you something. It's telling you exactly what is wrong with you and how to fix it.